Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dziś w odcinku w roli głównej S U sto Y, czyli radziecki niszczyciel szóstego poziomu premium, który jak wiadomo no ma bonus do zarabiania, do szkolenia załogi i co ważne, możemy ją w dowolnym momencie kupić w sklepie premium za jedyne trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt golda, bądź nabyć w taki sposób jak ja, czyli za ukończenie na tą chwilę jeszcze obecnie trwającego do dwudziestego ósmego kwietnia Tank Rewards. Co o tym czołgu? Takie najważniejsze może rzeczy tutaj postaram się w jakiś sposób wam powiedzieć. Czyli średnie uszkodzenia na strzał są bardzo duże jak na szósty poziom, bo czterysta czterdzieści mamy uszkodzeń na zwykłym pocisku z penetracją sto dziewięćdziesiąt sześć, natomiast na goldzie mamy mniej peny, bo zaledwie sto siedemdziesiąt jeden, ale już uszkodzenia nam wzrastają do pięciuset dziesięciu na strzał. Lecz co tutaj no ważne, jak widzicie, ja wożę tych pocisków osiem, co ważne, jeden taki pocisk kosztuje cztery tysiące kredytów, czyli jeżeli no nastawiacie się tutaj na zarabianie kredytów na tym czołgu, to nie, nie polecałbym po prostu używania tych pocisków, bo no ucierpi wasz budżet, który, który macie w grze na pewno. Czyli działo sto trzydzieści milimetrów na szóstym poziomie no jest przepotężne jak najbardziej. No i co ważne, jeszcze pociski odłamkowo burzące z penetracją sześćdziesiąt pięć milimetrów, zadające, uwaga, od czterystu trzydziestu pięciu do nawet siedmiuset dwudziestu pięciu uszkodzeń. Wiadomo, jeżeli wyjedzie wam jakiś lolek od boku czy od tyłu, jakiś niskotierowy czołg, jak widzicie tutaj jest losowanie nawet na z piąteczkami, także dosyć fajnie. Jakiś słabo opancerzony czołg, no jesteście w stanie zagra-, zadać mu ogromny damage. Ładowanie działa około trzynaście sekund, jeszcze odnośnie tego damage'a na poziomie sześciuset do siedmiuset punktów uszkodzeń. No jeżeli zadacie takie uszkodzenie, to automatycznie na waszej twarzy pojawia się uśmiech od ucha do ucha, no i chcecie grać dłużej i więcej takim czołgiem na tych tierach. To jak widzicie, z-, podjechałem z prawej strony tego miasta, w początkowej fazie bitwy pojawia się A T osiem, czyli szósteczka brytyjska, mierzę mu w garnek, strzelam za czterysta osiemdziesiąt trzy, V K z lewej strony trzydzieści sześć zero jeden H, próbowała mnie zaskoczyć, jednak nie trafiła. Crusader wyjeżdża na mnie z impetem, też nie trafił pierwszym strzałem, drugim odbił się, no i przebija mnie dopiero za trzecim strzałem, za siedemdziesiąt siedem. Ja mierzę w niego na szybko, się obróciłem i jak widzieliście za pięćset pięćdziesiąt jeden wykańczam ten czołg. Czyli tu już mogliście zobaczyć, jak duże uszkodzenia zadaje ta, ta armata. Tu jak widzicie jeszcze S T R V szwedzki, pojawia się szósteczka po prawej stronie, mierzę w niego, dostaję za trzysta osiemdziesiąt osiem. Dwa fragi na moim koncie, jeszcze I K V gdzieś z prawej strony w krzaczku kampi, prawdopodobnie zadał mi tutaj uszkodzenie.
No ale cóż, postanawiam teraz ruszyć bliżej tam środka mapy, gdzie próbowałem dostać się na początku fazy tej bitwy. Może przyspieszę teraz troszeczkę tą bitwę. Co ważne, no ta Su jest troszeczkę wysoka, duża, często w nią trafiają jednak o, czołgi. Czasami ja nie widzę jakiegoś czołgu, a on we mnie trafia, bo ta armata jest troszeczkę niżej. Tu wyjeżdża P czterdzieści trzy, dostaje shota za trzysta osiemdziesiąt osiem, trzy fragi, sześć do jednego, dosyć szybka, dynamiczna bitwa, zresztą jak wszystkie teraz chyba w wocie, które kończą się bardzo szybko. Pojawia się czterdzieści pięć T P, szósteczka Polska, mierzę mu w wieżę za pięćset pięćdziesiąt trzy, wchodzi przepiękny strzał, jak widzicie dwa strzały powyżej pięciuset pięćdziesięciu uszkodzeń z tych pocisków goldowych. T trzydzieści cztery od tyłu, automatyczne ładowanie to już jest tylko w zasadzie formalność, wykończenie tego czołgu. dwanaście do jedenaście do dwóch, przepraszam bardzo. Ja mam na koncie cztery fragi, dwa i pół tysiąca damage'a ponad. Tutaj po lewej stronie gdzieś kitra się mi Churchill jeden, sto sześćdziesiąt cztery hapsów jeszcze ma na swoim koncie. Jak widzieliście, trafił mnie za jedynie pięćdziesiąt jeden uszkodzeń, także dla mnie to jest no, śmieszny wynik, gdy mnie ktoś kara takimi uszkodzeniami. Tu jeszcze jest I S chyba prawdopodobnie na awku. Mierzę w niego, no i trzysta sześćdziesiąt siedem, sześć fragów na moim koncie, trzy tysiące dziewięćdziesiąt damage'a, trzynaście do dwóch, pozostało tylko dwie arty, już tylko jedna arta. No i cóż, bitwa wygrana. A więc może przejdźmy do screenów końcowych tej bitwy. A tutaj mamy screeny końcowe, czyli jak widzicie zwycięstwo, duży kaliber oraz Top Gun, czyli specjalista za sześć killi, trzy tysiące dziewięćdziesiąt damage'a. Jeszcze sam zdziwiłem się, że wpadła odznaka mistrzowska w tej bitwie. No i jak widzicie te trzy tysiące dziewięćdziesiąt uszkodzeń, sześć fragów, tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć expa bazowego, przepraszam, top damage, top exp bazowy również. No i osiem oddanych strzałów, osiem z penetracją, trzy tysiące dziewięćdziesiąt uszkodzeń. Nie jest to może jakiś rewelacyjny wynik, ale chciałem wam pokazać, jak to działko tutaj się sprawuje. Być może komuś to pomoże w wyborze nagrody z Tank Rewards obecnego. Być może ktoś po tej bitwie przekona się jednak do tego S U sto Y. Oby tak się stało. Temu służy też ten odcinek. I jak widzicie, za tą bitwę otrzymałem prawie dziewięćdziesiąt tysięcy kredytów na koncie premium. Po odjęciu naprawy i uzupełnienia amunicji pozostało mi na trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy. Tu jeszcze jest, z tego co widzę, doświadczenie razy dwa, czyli była to moja pierwsza bitwa, rezerwy jakieś za prowadzenie pojazdu premium dodatkowe, także tutaj nad tym nie będziemy się zgłębiać za bardzo.
Ja za dzisiejszy dzień, odcineczek wam bardzo dziękuję. Będę wdzięczny, jeżeli zostawicie suba, mm, lajka również pod tym filmem oraz komentarz, co o nim sądzicie. Także trzymajcie się ciepło, powodzenia na polu bitwy, cześć!